W tym przykładzie zmieniła się dziedzina funkcji g. Teraz mamy zakres x-ów od minus trójki do czwórki. Minus trójka na x odpowiada temu punktowi na wykresie, natomiast czwórka na x odpowiada temu punktowi na wykresie. dwa, trzy, cztery. Dobra. Ja sobie tutaj zamaluję tą część wykresu. Odtąd dotąd. To byłaby funkcja g, ten niebieski wykres. I teraz mamy odczytać z wykresu wartość minimalną i maksymalną. Funkcja przyjmuje wartość minimalną w tym punkcie. Jest to wartość równa minus dwa i odpowiada ona x-owi równemu zero. Natomiast wartości maksymalnej nie jesteśmy w stanie określić, ponieważ tutaj mamy taki punkt mm, oznaczony kółeczkiem niezamalowanym i to oznacza, że wszystkie wartości zbiegają do dwójki, tak, do plus dwójki, ale nigdy tej dwójki nie osiągną. Więc zapiszemy, że wartości największej nie ma, brak.